Ciąg dalszy naszego docierania Ursusa Matheo.
Ciągnik przepracował około 5 godzin na hamowni. W porównaniu z tym, co było, to jest bardzo fajnie. No, w Ursusie brakuje przedniego napędu.
Cześć, witajcie dzisiaj na naszym kanale. Dzisiaj z tej strony Maciej oraz dzisiaj tak akurat nietypowo, bo dzisiaj nie jesteśmy już u Leszka, tylko przyjechaliśmy na pole do Bartka.
Bartek.
Przyjechaliśmy z tego względu, że Bartek razem z Rajmundem robili te oto tu cudo. No Rajmund niestety nie mógł dzisiaj z nami przyjechać, dlatego jest Bartek, jesteśmy na jego polu. No i oczywiście ciąg dalszy naszego docierania Ursusa Matheo. Bartek, powiedz, jak wygląda docieranie na obecną chwilę?
Ciągnik przepracował około 5 godzin na hamowni pod lekkim obciążeniem około 5 koni mechanicznych, także takie delikatne. Później jeździł z agregatem u Leszka. Dzisiaj go mamy przy pługu, trójce obrotówce. Też go jakoś nie piłujemy, żeby tam go nie przeciążyć. Delikatna praca. Szerokość, głębokość pracy tam około 30 cm mamy pługa. Ciągnik delikatnie sobie pracuje, nie dymi, nie nic, także
Pług jest ustawiony też na 120 cm. Przy Arbosie mamy ustawione na 45 cm, jak pamiętam, na korpus, tak. Co daje nam 15 cm więcej. Powiedz, jak wrażenia z pracy nowym ciągnikiem?
bardzo pozytywne. W porównaniu z tym, co było, to jest bardzo fajnie, przyjemnie. Rajmund wygłuszył kabinę, jest o połowę ciszej niż było wcześniej.
No to też takie ważne, nie?
Silnik równo pracuje.
Właśnie, że jest kabina jeszcze dodatkowo wygłuszona, bo tego chyba nasi widzowie nawet nie wiedzieli, bo o tym nie było nigdy do tej pory wcześniej mowa, także kabina została też jeszcze dodatkowo wygłuszona, poza standardowym wygłuszeniem jest jeszcze tutaj wybita od spodu jakby dodatkowym wygłuszeniem, także też na pewno wpływa to na komfort pracy.
Chyba nie.
Co tam jeszcze? No na początku mieliśmy trochę przygód z ustawieniem pługa.
Tak, mamy fabrycznie nowy pług, trzeba było ustawić szerokość roboczą, głębokość, zagregatować to z ciągnikiem, żeby to wszystko ładnie pasowało, działało.
Musieliśmy też trochę skrócić wieszaki, nie?
Kilka przejazdów i tak.
Bo nie chciał nam podnosić do obrotu. Także, no ale na szczęście udało się jednego i drugiego dopracować. Teraz tylko czekać, żeby się wytarła farba na odkładniach.
I ciągnik będzie miał jeszcze lżej.
No, ciągnik będzie miał lżej. Powiedz, a jak porównujesz pracę Ursusa no, do naszego Arbosa? Bo to porównywalna moc.
Jeden i drugi ciągnik prosty, mechaniczny, nie ma żadnych problemów. Jak się operator przesiada z jednego do drugiego, nie ma jakiejś skomplikowanej filozofii, żeby to opanować. No w Ursusie brakuje przedniego napędu, bo jednak przedni napęd te 20-30% mocy więcej. Także Przedni napęd mu dołożyć i
No, ale tu musimy i tak podziękować Mateusz, że w ogóle dał nam, że możemy tutaj, tak, że możemy go użytkować, że możemy sobie poczuć tą frajdę, jak to kiedyś było.
tak, pozwolił nam użytkować jego ciągnik.
Kiedyś trzeba wspomnieć, że na wsi taki ciągnik to było już coś, jak rolnik miał taki kurde ciągnik, to naprawdę to już było coś, także tutaj fajnie, powracają też jakieś wspomnienia z dzieciństwa.
902 to był pana we wsi. Tak.
Także, no ale ja też miałem okazję pracować Ursusem, no i Arbosem, no i faktycznie ten komfort pracy, jeżeli chodzi o Arbosa, no jest troszkę lepszy, kabina jest, mimo Rajmund włożył tutaj dużo serca w wygłuszenie, to jednak jak jest kabina taka fabryczna z podłogą całościową, no jest dużo ciszej w tej kabinie. No na pewno, tak jak Bartek wspomniał, też przedni napęd daje dużo więcej. No i plus na taki, że ten ciągnik jest typowo mechaniczny, też ma wszystkie dźwignie od zmiany biegów i tak samo podnośnik też ma dwie dźwignie do regulacji, tak jak Ursus, także tak jak Bartek powiedział, przesiadając się między, jeżeli my się przesiadamy, czy nawet jakieś starsze osoby, to nie ma problemu. Na pewno operator nawet bez jakiegoś tam wielkiego szkolenia odnajdzie się w takiej kabinie, będzie wiedział, której dźwigni do czego użyć. Także bardzo, bardzo prosty ciągnik w obsłudze. Powiedz Bartek, co robimy tak dokładnie na tym polu, bo mamy już wiosnę, niektórzy, no rzadko którzy rolnicy orają na wiosnę, a my tutaj robimy orkę typowo wiosenną. Powiedz, dlaczego to tak, skąd to?
Szykujemy pole pod uprawę buraka cukrowego. Na jesień mieliśmy zasiany poplon gorczycę. Była stalerzowana, przez zimę sobie ziemia wypoczęła. Teraz oramy na wiosnę, z tego względu dziadek lata doświadczenia w uprawie buraka, także lepsze były wschody po orce wiosennej niż jesiennej i lepsze plony, także z tego względu oramy na wiosnę.
Aha, no dobrze, więc powiedz, a co będziesz teraz po orce, jakie będą kolejne zabiegi, co będzie tutaj wykonywane na tym polu?
Pójdzie jakaś uprawa jakimś agregatem uprawowym, włókowanie, siew nawozu i siew buraka.
Mhm. Czyli w jakim teraz terminie chcecie to wykonać? Jeszcze jakoś odkładacie to w czasie, czy to już na dniach będziecie robić?
Nie, na dniach, w tym tygodniu jeszcze pójdzie uprawa, siew nawozu i myślę pod koniec tygodnia, na wcześniej, może przyszły tydzień, początek tygodnia będziemy siali.
No wiadomo, wszystko zależy też od pogody.
Od pogody, tak.
Jest to, bo rolnictwo to taki niestety gałąź przemysłu, że jest uzależniona bardzo, bardzo mocno tak dokładnie od pogody.
Od warunków atmosferycznych.
Powiedz jeszcze Bartek, bo też tam jesteś, masz doświadczenie w oraniu, pracowałeś różnymi sprzętami. Jak oceniasz teraz pracę pługów Unia? Podoba ci się, czy
Bardzo fajnie się tym pracuje. Porównując zagonowy pług obrotowy, no to jest duży komfort pracy.
dzień do nocy, <laughs> jak to mówią?
Tak jest. Nie ma tyle ujeżdżania, ugniatania niepotrzebnie gleby na uwrociach. Chwila, moment zawrócony, jedzie się z powrotem. No i pługi ładnie wkryją, jak są prawidłowo ustawione, a nam się udało prawidłowo ustawić, także
No wiadomo, zagonowy pług jedyne ma to do siebie, że jednak potrzeba trochę więcej czasu, żeby go ustawić. Te pierwsze ustawienie, wiadomo, zajmuje trochę więcej czasu jak takiego zagonowego, no ale jak już się go ustawi, pracuje cały czas z jednym ciągnikiem, no to wiadomo, że jest to już takie ustawienie, że raczej nie trzeba tam potem ingerować więcej już w żadnego tam głębokości, regulację szerokości czy pierwszej skiby, także akurat jeżeli mamy ramiona dobrze wyregulowane, to potem już za każdym razem wystarczy taki pług podczepić tylko do ciągnika i śmiało można jechać w pole.
Tak.
Jesteśmy teraz przy pługu
Unia Ibis L.
Unia Ibis jest. Przy takim pługu mamy dwa podstawowe ustawienia. Są to ustawienia szerokości pierwszej skiby, no i ustawienie liniowości jakby całego pługa. I oto służą właśnie te dwie śruby rzymskie. One tu mamy też ładnie zawsze na pługu naklejkę. Jeżeli chodzi o jakieś ustawienia, to nie trzeba otwierać instrukcji. Można podejść, zobaczyć właśnie, która śruba za co jest odpowiedzialna. Że tą śrubę akurat ustawiamy pierwszą skibę, a tą ustawiamy liniowość. To jest też bardzo ważne ustawienie. Jeżeli ściąga Wam na chwilę ciągnik podczas orki, to wtedy regulujemy tą śrubą, w zależności w którą stronę ciągnik jest ściągany w orkę, no a tą śrubą po prostu regulujemy pierwszą skibę, czyli musimy ją wyregulować zawsze tak, żeby po prostu ona brała na tą samą szerokość, co pozostałe korpusy. To akurat jest bardzo łatwo do zmierzenia, bo można sobie korpus od korpusa zmierzyć jakąś tam linijką i wtedy po prostu już w polu musimy ustawić też również szerokość pierwszej skiby. Kolejnym takim ustawieniem ważnym w pługu jest tutaj po prostu jak on ma się nam obracać, pod jakim kątem, bo zawsze to jest też bardzo ważne ustawienie. Jak wjedziemy w bruzę, to pług musi być wypoziomowany poprzecznie i wzdłużnie. I do tego też służą te śruby, bo jeżeli one będą źle wyregulowane, to wtedy też pierwsza skiba na przykład może iść nam za głęboko, tylna za płytko. To jest tak też bardzo ważne ustawienie. No i takim kolejnym ważnym ustawieniem, to już może już nie pługa, ale to jest bardzo ważne ustawienie, jeżeli chodzi o ciągnik, czyli to jest długość wieszaków. One też muszą być na równej wysokości, ponieważ jeżeli ta długość, odległość tych wieszaków będzie różna, to wtedy w jedną stronę pług może nam lepiej kryć albo dorzucać, a w drugą stronę jak pojedziemy, będzie nie dorzucał, ponieważ ten pług zawsze już będzie poprzecznie niewypoziomowany. Także to jest też bardzo ważne ustawienie, no ale to jest już ustawienie w ciągniku. To zawsze się robi przed wjechaniem w pole, to operator musi pamiętać, żeby akurat to ustawił. No i wiadomo, podczas orki, jak już mamy górny łącznik, jak oramy, zawsze mamy na tym otworze fasolkowym. No i bardzo takie ważne też, jak już jesteśmy w polu, w czasie pracy, to tu ten górny sworzeń, on powinien nam się znajdować po środku tego otworu właśnie fasolkowego, po to, że jak pług sobie pracuje, to wtedy my widzimy, że on te różne takie przechyły, jakieś nierówności na polu, to on tutaj w tej fasolce ten sworzeń sobie Poprawnie po prostu pracuje, nie jest ta śruba też napięta, nie ma tam jakichś napięć, także jest to też ważne ustawienie, które już potem dokonujemy w czasie orki w polu. No i wiadomo, kwestia tutaj krojów talerzowych czy głębokości koła podporowego, no to wiadomo, to też się ustawia potem już w polu, wykonując przejazd. Zawsze dobrze takim pługiem obrotowym zrobić sobie jeden, dwa przejazdy i dopiero na tym trzecim przejeździe, kiedy już mamy tą bruzdę na odpowiednią głębokość uszykowaną, dokonywać takich tych już ostatecznych regulacji, bo tak naprawdę ciężko jest ustawić pług tak w pierwszym przejeździe czy tam drugim. Dopiero trzeci, czwarty, kiedy już jest naprawdę te pole, ta bruzda już jest wyorana na dobrą głębokość, to wtedy te wszystkie ustawienia idzie tak w 100% poprawnie wykonać. Powiedz Bartek teraz, bo mamy tu te dwa ciągniki, teoretycznie mają tą samą miedz, aczkolwiek Ursusa jeszcze nie badaliśmy.
Nie mierzyliśmy, z tego względu Ursus jest na etapie docierania, nie może mieć pełnego obciążenia, hamownia jednak pełne obciążenie emituje.
No dokładnie tak, czyli no Ursusa tak teoretycznie nie wiemy, ile jeszcze ma koni, aczkolwiek możemy się spodziewać.
I jeszcze nie wiemy.
No Arbos teoretycznie ma tyle samo koni, pług mamy bardzo podobny, tylko mamy ustawiony go 15 cm szerzej, czyli zabiera 15 cm.
Tak.
Powiedz, czy według Ciebie daje ten ciągnik radę i czy on może też na przykład zastąpić takiego Ursusa i też można go do takich pracy polowych, nawet jako nie ciągnik pomocniczy, tylko jako główny koń pociągowy, wykorzystując na przykład też go do orki.
Jak najbardziej. Myślę, że tak, do mniejszych gospodarstw rodzinnych jak najbardziej taki godny następca właśnie tej 80 tak zwanej, tu mamy 902. Jednak już ciągnik z przednim napędem, większy komfort pracy. Użytkownicy powinni być zadowoleni z tego.
Czyli nie tylko jako można wykorzystywać go jako ciągnik pomocniczy, czyli tam na przykład do rozsiewacza i do opryskiwacza, tylko według Ciebie z pługiem też śmiało można na mniejsze gospodarstwa, takie rodzinne, spokojnie taki ciągnik zaoferować.
Nie, myślę, że tak.